Cześć, witam, dzień dobry. Mam przyjemność zaoferować fajny samochód do sprzedaży, mianowicie Ford F sto pięćdziesiąt, czyli amerykański truck, Pickup, najpopularniejszy samochód Stanów Zjednoczonych od wielu, wielu lat. Auto przyjechało do Polski dwa i pół roku temu, sprowadzono na indywidualne zamówienie w całości, bezwypadkowe, cała historia, Carfaxy i inne raporty, które są e, powszechnie znane i które posiadam i które Państwu polecam do sprawdzenia, są czyściusieńkie wszędzie, wszystkie bazy danych są na zielono. Auto jest bezwypadkowe, perfekcyjnie udokumentowane, ma przebieg i całą historię. Wszystkie czynności, jakie samochód miał wykonywane na terenie U S A dwa i pół roku temu, od początku do końca są perfekcyjnie udokumentowane. W kraju jeden, jedyny właściciel, osoba prywatna. Auto nie ciągało żadnych przyczep, nie jeździło w żadnych offroadach, plażach, Mazurach i tych innych mm, e, wypadach, do czego świetnie się nadaje. trzy i pół tony na haku. E, samochód jest e, na kategorię prawa jazdy B, napęd na cztery koła, jest tam ręcznie regulowany, e, opcja tył na cztery, są jakieś tam blokady, zaraz to pokażę. E, tak wygląda część towarowa, jest akcesoryjny e, bagażnik, e, jakaś taka nakładka zamykana, można sobie to zdemontować. Burty są tutaj, widzę fabrycznie, nie wiem czy to pomalowane, czymś obite. Auto jest pedantycznie utrzymane, sprawne, e, serwisowane, oleje w Polsce, Liqui Moly regularnie wymieniane co dziesięć tysięcy kilometrów, wszystko jest udokumentowane, są na to dokumenty. Po sprowadzeniu dwa i pół roku temu była założona instalacja gazowa. Ona także co dziesięć tysięcy serwisowana. Wszystko w jednym serwisie, zarówno serwis mechaniczny, czyli oleje, filtry co dziesięć tysięcy, jak i gaz, wszystko w jednym serwisie wykonywane. Historia w cepiku dostępna, przebieg dwieście osiemdziesiąt tysięcy, bardzo uczciwy, bardzo realny. Do sprawdzenia jest wpisywany na fakturę V A T marża. Auto jest właśnie na fakturę V A T marża sprzedawane. Jest możliwość oglądania samochodu o dowolnej godzinie, także w weekendy, wieczorami. Jest u mnie prywatnie, nie w komisie. Faktura V A T marża pozwala zaoszczędzić na podatku P C C w Urzędzie Skarbowym. Daje też jakieś większe pole do popisu w przypadku praw do, do rękojmi dla kupującego. Motor pięć dwa czy pięć zero, przepraszam, V osiem, wolno ssąca, trzysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, starej daty, dobry, solidny motor. Do tego jest sześciobiegowa, również starszego typu, klasyczna, zwykła skrzynia biegów, nie żadne nowoczesne dwusprzęgłówki.
Auto w wersji long, czyli jest przedłużana podwójna kabina, to jest bardzo, bardzo ważne. Zupełnie inaczej są wyceniane krótsze wersje. Wersja X L T, trzecia z czterech, jeżeli chodzi o poziom wyposażenia. Co tu mamy? No oczywiście pełna elektryka, szyb lusterek, tempomaty, ograniczniki prędkości, światło L E D owe do jazdy dziennej, automatyczne światło, podgrzewane fotele, dwustrefowa klimatyzacja. To są jakieś bajery chyba do ciągania, czy tam do regulacji napędów. Gniazdo z tyłu w systemie amerykańskim i z przodu do ładowania jakichś drobnych urządzeń elektrycznych. Jest nawigacja, jest kamera cofania, klimatronik dwustrefowy, skórzana tapicerka w bardzo fajnym stanie, jak na swój przebieg oczywiście. Z tyłu mnóstwo, mnóstwo miejsca, kanapa jest podnoszona w ten sposób, można coś większego, jakąś nawet praleczkę, zmywareczkę, rowery, coś można spokojnie do tego auta wrzucić na tył. Samochód jest pięcioosobowy, wszystko jest z nim sprawne, nie bierze żadnych olejów, nie jest korodowany, nie ma nigdzie jakichś rys, wgnieceń, ślicznie jest uszanowany, są czujniki parkowania z tyłu. Opony właściciel założył zaraz po sprowadzeniu bardzo porządnej Yokohamy, widzę szosowo-terenowe. Dwa kluczyki są, klimatronik działa. Ogólnie samochód jest bardzo sprawny, bardzo funkcjonalny, czyściusieńki. Nie ma się do czego w zasadzie przyczepić. To co powiedziałem, jest książka serwisowa, są dokumenty ze sprowadzenia. Tutaj mamy między innymi AutoCheck, wszyściusieńko jest na zielono zaznaczone. Jest raport ze Stanów Zjednoczonych. Wszystko, wszystko absolutnie jest na zielono, także jakieś akcje serwisowe, to co było robione w Stanach Zjednoczonych, można weryfikować informacje, które, które podałem. Co tutaj mamy? Kolejny raport, no to jest Carfax, czyli drugi z najpopularniejszych raportów. Tu także mamy wszystko, kompletnie wszystko na zielono. Cała historia serwisowa, wszystkie serwisy łącznie widzę z adresami, więc to tym bardziej można weryfikować, co było w aucie robione. Cała historia z Forda U S A jest dostępna do samego końca. Hak holowniczy to jakieś dokumenty z geometrii, dokumenty ze sprowadzenia z transportu samochodu do kraju, jakieś szczegóły, to proszę dzwonić, to jest badanie techniczne, książka, no wszystko co trzeba, Co uwiarygadnia bezszkodową historię samochodu, jest dostępne. Są pytania, bardzo proszę o telefon pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Odpowiem z przyjemnością na każde pytanie. Czegoś nie będę wiedział, skontaktuję się bezpośrednio z właścicielem, z którym od paru lat współpracuję, zajmuję się sprzedażą samochodów dla niego. Możemy jechać, tak jak mówiłem, stację kontroli pojazdów, jakieś serwisy samochodów amerykańskich, pomiary miernikiem, wpięcia komputerem, co tam potrzeba, wyrażam zgodę, jakaś krótka jazda próbna także. Bardzo fajny samochód, reasumując, aha, rok dwa tysiące siedemnasty, produkcja i rejestracja, to bardzo ważne. pięć zero V osiem, trzysta dziewięćdziesiąt koni, wolno ssąca, silnik znany między innymi z Mustanga. Bardzo, bardzo ładnie zachowany egzemplarz. Są pytania, proszę dzwonić pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Oględziny możliwe w miejscowości Skrzeszew, koło Jeziora Zegrzyńskiego, koło Legionowa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy, Białołęka. pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Zapraszam.